W tym odcinku wszystkie wygrane klipy antosiowe.
Paszabiceps.
Fajny wafel. Ale dobry.
Delo.
Ktoś krzyczy, żeby mnie ciebie jebać, frajerze.
Bagieta. Szeliga.
Dzisiaj cały dzień słuchamy tego na streamie.
Bagieta. Ony.
No nie jaja ci. Ja ci się dowiesz. Weź piskiety.
Dewiantka.
Skaczę w tym kolei żryj tego loda. Dobrze jem, dobrze. <laughs> Dobrze skaczę, czy jeszcze bardziej? <laughs> Jak mam skakać i jeść jednocześnie?
To jest dla ciebie
Nitro.
No jeden był na blisko, drugi na daleko.
Nie no, jak nasz entry fragger gra damką bije w pistoletówce. Ja
Niesamowite, jeszcze te k***a Ace'a wykręcił. Nie, ty jesteś...
Bandura.
Ja bym zaliczył było obok Zela, ja bym zaliczył.
Ja ogólnie też bym zaliczył Zela, no.
Bandura minus, że wie.
I skąd ty bandura wiesz w ogóle?
Nie wiem,
A ja to wiem od ciebie.
Chciałem wygrać, chciałem wygrać. Ganiał kocioł kartką.
To tylko solówki.
Lucky Luke.
Multi to nie. Multiki odpadają, nie?
A jak multi był na Antosiach, to nie narzekałeś.
Jaki k***a multi był na Antosiach? Ja na Antosiach w nic nie grałem, to cię odkleiło k***a? Poszarpało ci głowę?
Multi za YFL SMP2.
Natan, robisz z YFL pizdy, a co to jest?
Chlebie, gdzie cały dzień.
A kurwa, jedno! No wypuśćcie mnie stąd, wypuśćcie mnie, bo ja 10 lat będę zbierał ten węgiel i to żelazo, no!
Stop.
Odpalam.
Wyłączaj to! Co ty k***a?
Nominowani to Miley,
Oj, był pode mną.
Ja mam pakę, ja mam Miley, na prawo!
Pod nami.
Na prawo!
Gdzie? A, to... Pierdol.
Nie chcę!
Szef Jan,
Z ręką na sercu wam powiem, jest perfekcyjny. A ona mu mówi, że to zbyt surowe. Ty już jest surowa, jesteś. Za niedługo będziesz k***ać na zmywaku i będziesz sama mięso smażyć, gotować w sosie sojowym, ty k***a.
Podrywaj małolatki w Robloxie.
Remsua i Kasi.
Nie, jestem zaniepokojona, że z ciebie jakiś wyrośnie.
Nominowani tej kategorii to Mokry Suchar, Cinkrof, Delord, Mamon, Slayprox, Overpow i Kubon za delegację.
On się rozgląda za zabytkami, a ty za dupeczkami, to jest trochę różnica, widzisz to czy nie?
Tak, to przed chwilą ci gościa pokazywałem, co się opala na dachu, tam ci jakiś pomnik.
Mamon pościelił wyrko. Ogólnie Mamitek mógł spać z Cinkrofem, ale wybrał po prostu kanapę i było zimno.
Zapomniałem, że na Twitchu jestem komputerowym. Gdzie idziesz?
Nie Remsuła.
Porozmawiamy normalnie.
No porozmawiamy jak ludzie.
Dobrze, jakie masz zainteresowania?
Remek, chodź na chwilę na słówko.
Dobrze.
Z tego chyba będzie sprawa w sądzie.
Daj spokój, mi stoi jak struna.
Dobra, weź. Nie one, dobra.